Dzięki, Sam. Nie przejmuj się ogniem. Rainey go dla nas ugasi.
Powiedz, kim ona w ogóle jest?
To było jakieś pół roku temu. Wtedy usłyszałam o dziewczynie, która sprowadziła deszcz.
Gdy wychodziłam na zewnątrz, zjawiał się temporal.
Widzicie ją?
Nie mogłam nic zrobić, żeby go powstrzymać. I nienawidzili mnie za to. Łącznie z moimi rodzicami, którzy mnie wygnali. Byłam wiedźmą, która zesłała temporal.
Tu jest!
Potworem, którego miejsce było w klatce. Niektórzy nawet chcieli mnie spalić. Najbardziej zagorzali łowcy czarownic. Więc działałam sama. Byłam sama tak długo. Z desperacji zapisałam się do specjalnego programu UCA. Liczyłam, że odnajdę się w roli matki. Witaj. Nic ci nie grozi. Ale nawet gdy zaszłam w ciążę, wciąż nikt nie chciał mnie przygarnąć.
Tam jest! Wynoś, wynoś się, kurwa!
Idź stąd!
Wiedźma!
Nie chcemy cię tu!
Wiedźma! Zostaw nas! Pieprzona wiedźma!
Idź stąd! Zostańcie! O Boże! Przepraszam. Nie, nie, nie. Nie, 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 nie!
Hej! Musisz stąd iść natychmiast!
Nie, proszę!
No już!
Proszę!
Wynoś się!
Nikt nie chciał mieć ze mną nic wspólnego. Widzieli tylko wiedźmę, która budziła w nich nienawiść i strach. Aż do tego dnia. Tak mi przykro.
No cześć. Jesteś Rainy, prawda?
A kto pyta?
Ktoś, kto próbował cię znaleźć. Ciebie i twoją moc.
Chcesz mojej mocy? Czemu?
Jesteś farmakonem. Możesz być trucizną i lekiem, leczyć albo szkodzić. Kwestia stosowania. Chcesz dla mnie pracować? Wiem, że możesz uratować świat.
Naprawdę?
Są rzeczy, które tylko ty możesz osiągnąć.
Tylko ja. Serio?
Serio. Jestem Fragile. Cieszę się, że się spotkałyśmy. Będę cię wspierać.
Wspierać was oboje. Będę waszym parasolem. I razem damy światu nadzieję twoim deszczem. No chodź. Nie chcemy, żeby dziecko się przeziębiło. No chodź.